Klasy pięć B Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski. Tytuł drugiego wicemistrza Polski wędruje do Konrada Strzeżysza. Zapraszamy do nas. Tegorocznym wicemistrzem Polski został Sebastian Matuszewski. Ogromne brawa. A mistrzem Polski w klasie pięć B został Grzegorz Kluza. Ogromne brawa. Klasa pięć B Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego i tytuł mistrzowski dla Grzegorza Kluzy. Tytuł wicemistrza Polski wywalczył Sebastian Matuszewski, a z tytułem drugiego wicemistrza Polski sezon zakończył Konrad Strzeżysz. Są, proszę Państwa, mistrzowskie szarfy. Są także puchary dla najlepszych w klasie pięć B. Ogromne brawa raz jeszcze. To czas na pamiątkowe zdjęcie dla najlepszych zawodników tegorocznego sezonu Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski. I dziękujemy bardzo wszystkim zawodnikom.